Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce. Tak długo pytałem Boga, gdzie jesteś, Panie? Ale kiedy usłyszałem przesłanie Andrew, doznałem olśnienia. Po prostu wiedziałem, że Bóg jest tutaj z nami. A teraz Andrew.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing my teaching on the power of partnership, and I've got a two teaching set here on that in either C D or D V D.
Dzisiaj kontynuuję nauczanie na temat mocy partnerstwa. Mam tutaj zestaw dwóch nauczań na ten temat na płytach C D lub D V D.
Tomorrow is gonna be my last day to make this product available to you.
Jutro będzie mój ostatni dzień, aby udostępnić Ci ten produkt.
And we also have a book entitled Financial Stewardship.
Mamy także książkę zatytułowaną Finansowe szafarstwo i mówię Ci, jest to naprawdę potężne.
And I tell you, this is really powerful. It's approaching the subject of financial prosperity from a different perspective, not talking about being an owner, but seeing yourself as a steward of what God has given you.
Podchodzi do tematu dobrobytu finansowego z innej perspektywy. Nie mówi o byciu właścicielem, ale o postrzeganiu siebie jako szafarza tego, co Bóg ci dał.
You know, I heard a man one time take up an offering, and he says, now everybody stand up, and he says, reach into the back pocket of the person in front of you, or to the purse of the person in front of you, and get their billfold and give like you always wanted to give.
Słyszałem kiedyś, jak pewien człowiek zbierał ofiarę i powiedział: a teraz niech wszyscy wstaną. Sięgnijcie do tylnej kieszeni osoby przed wami lub do torebki osoby przed wami. Weźcie jej portfel i dajcie tak, jak zawsze chcieliście dać.
And of course, it was a joke. It was funny. But you know, it makes a point that if you were to have my wallet and if you were to have my money, you would probably be more generous if it was mine than if you give your money.
Oczywiście to był żart, ale wiesz, to pokazuje, że gdybyś miał mój portfel i gdybyś miał moje pieniądze, prawdopodobnie byłbyś bardziej hojny, gdyby to były moje pieniądze, niż gdybyś dawał swoje pieniądze.
Somehow or another, when it's yours, you get to thinking that, but oh, I need this.
Kiedy są to twoje pieniądze, zaczynasz myśleć, ale ja ich potrzebuję.
But when it's mine, you know, it's like, well, man, I'll, I'll just give away all of your money.
Jednak kiedy są moje, to cóż, oddam wszystkie twoje pieniądze, nie dbam o to.
I don't care. When you quit seeing yourself as an owner and you see yourself as a steward, Father, everything I have is yours.
Kiedy przestaniesz postrzegać siebie jako właściciela i zaczniesz postrzegać siebie jako szafarza, Ojcze, wszystko, co mam, jest twoje, co ty chcesz, abym zrobił?
What do you want me to do? Well, then you'll follow at least the direction that God gives in the Scripture.
Wtedy będziesz podążać przynajmniej za wskazówkami, które Bóg daje w piśmie, a dodatkowo będziesz słuchać tego cichego głosu Boga i zaczniesz dawać w sposób, w jaki prawdopodobnie nigdy byś nie dał, gdybyś patrzył na to tak.
Plus, you'll listen to that still small voice of God, and you'll start giving in a way that you would probably never give if you just look at it as, this is mine. I earned it. It's all mine. The truth is, God is the one who has given you your prosperity.
To jest moje, ja to zrobiłem, to wszystko jest moje. Prawda jest taka, że to Bóg jest tym, który dał ci twój dobrobyt, to Bóg jest tym, który go daje.
It's God who puts up one. In Psalms chapter seventy-five, I believe it's verse six, it says promotion doesn't come from the east or from the west or from the south, but it's God that puts up one and sets down another.
Psalm siedemdziesiąty piąty, werset szósty mówi, że wywyższenie nie przychodzi ze wschodu, ani z zachodu, ani z południa. To Bóg jest tym, który wywyższa jednego, a drugiego poniża.
You may think that it's all your hard work, and I'm not saying you didn't have a part to play in it.
Możesz myśleć, że to wszystko to twoja ciężka praca i nie mówię, że nie masz w tym udziału.
You have to be a steward, but God is the one who's prospered you.
Musisz być szafarzem, ale to Bóg jest tym, który obdarzył cię dobrobytem.
God's the one who's caused you to be born at this time in one of the most prosperous nations on the planet.
Bóg jest tym, który sprawił, że urodziłeś się w tym czasie w jednym z najbardziej zamożnych narodów na planecie.
God's the one that gave you your health. God's the one that gave you your talents.
Bóg jest tym, który dał ci zdrowie.
Now, you can develop something that God gave you, but you can't put in what God left out.
Bóg jest tym, który dał ci twoje talenty. Możesz rozwijać coś, co Bóg ci dał, ale nie rozwiniesz czegoś, czego Bóg ci nie dał.
You know, I could desire to be the greatest basketball player in the world, and I could train, and I'm sure I could improve my ability and do better than I do, but I could never be a Michael Jordan or any of the, I don't even know all of the names of people nowadays, but I could never be the greatest basketball player 'cause I just don't have that talent and ability.
Mógłbym pragnąć być najlepszym koszykarzem na świecie, mógłbym trenować i jestem pewien, że mógłbym poprawić swoje zdolności i stać się lepszy, ale nigdy nie mógłbym być Michaelem Jordanem czy kimś innym. Nawet nie znam nazwisk współczesnych koszykarzy. Nigdy nie mógłbym być największym koszykarzem, ponieważ nie mam tego talentu i zdolności.
I could develop and do the best I can do, but I can't develop, put in what God left out.
Mógłbym się rozwijać i być możliwie najlepszym, ale nie mogę rozwinąć czegoś, czego Bóg mi nie dał.
Whether you realize it or not, God is your Source, and we should see ourselves as stewards, not as owners.
Czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie? Bóg jest twoim źródłem i powinieneś postrzegać siebie jako szafarza, a nie jako właściciela.
This isn't my money. God, it's your money.
Ale to nie są moje pieniądze.
What do you want me to do?
Boże, to twoje pieniądze.
And this is what I've been talking about, that when it comes to giving, I'm not talking about just giving in general, but I'm talking specifically about partnership, where you start giving beyond what it takes for you to get and receive, and you start giving to churches and to ministries, to missions programs, to outreaches that are touching other people.
Co ty chcesz, bym zrobił? I właśnie o tym mówiłem, a że jeśli chodzi o dawanie, nie mówię o dawaniu tak w ogóle, ale mówię konkretnie o partnerstwie, gdzie zaczynasz dawać więcej niż to, co jest potrzebne, abyś ty dostał i otrzymał, i zaczynasz dawać kościołom, służbom, programom misyjnym, programom, które dotykają innych ludzi.
You're giving beyond what your needs are, and you're giving to help other people.
Dajesz więcej niż to, ile sam potrzebujesz i dajesz, aby pomóc innym ludziom.
That's partnership.
To jest partnerstwo.
And when you start doing that, there is a connection made between you and that church or that ministry, and whatever anointing, power, blessing of God is on them starts flowing towards you.
I kiedy zaczynasz to robić, powstaje połączenie między tobą a danym kościołem czy służbą i jakiekolwiek namaszczenie, moc, błogosławieństwo Boże jest na nich, zaczyna płynąć w twoim kierunku.
Man, if you've missed any of this, I've shared some powerful, powerful things about it.
Jeśli cokolwiek z tego przegapiłeś, podzieliłem się kilkoma potężnymi rzeczami w tym temacie i zachęcam cię, abyś wszedł na naszą stronę internetową lub zdobył te materiały.
And I encourage you to please go to our website or get these materials. We're also offering this D V D that has testimonies of five different people or couples who have put these principles to work in their life, and it's changed them.
Oferujemy również płyty D V D ze świadectwami pięciu różnych osób czy też par, które zastosowały te zasady w swoim życiu i to ich zmieniło. A dzisiaj chcę Ci pokazać wideo Ricka i Mitzi Pudlo.
And today I want to play a video for you of Rick and Mitzi Pudlow. They become good friends of mine, and after the fact I learned their testimony.
Zostali moimi dobrymi przyjaciółmi i po fakcie poznałem ich świadectwo, ale kiedy natknęli się na mnie po raz pierwszy, byli hipisami.
But when they first came across me, they were hippies, and uh, they were, if I get the story right, if I remember it correctly, they were uh, just traveling, and anyway, it's quite a story.
Jeśli dobrze pamiętam, podróżowali i tak czy inaczej, to ciekawa historia, ale Mitzi była w ósmym miesiącu ciąży, spała w garbusie, ponieważ nie mieli wystarczająco dużo pieniędzy, aby się gdzieś zatrzymać.
But Mitzi was eight months pregnant. She was sleeping in a V W bug because they didn't have enough money to stay somewhere. Uh, they came to one of my meetings, and there was other things that God did, but they got born again.
Przyszli na jedno z moich spotkań, Bóg uczynił też inne rzeczy, ale narodzili się na nowo, zapalili się i zaczęli uczyć się mocy partnerstwa.
They got turned on. They started learning the power of partnership. They started giving, and God prospered them.
Zaczęli dawać i Bóg obdarzył ich dobrobytem.
And I don't know exactly what their situation is, but I know that they're very blessed.
Nie wiem dokładnie, jaka jest ich sytuacja, ale wiem, że są bardzo błogosławieni.
I know that Rick has a import-export business and offices in Dubai.
Wiem, że Rick ma firmę importowo-eksportową i biura w Dubaju.
It's a worldwide business.
Jest to firma o zasięgu światowym i wiem, że byli naszymi dużymi partnerami i darczyńcami naszej służby.
And I know that they've been big partners of ours and, and givers to our ministry. So I don't know exactly where they stand.
Nie wiem dokładnie, na czym stoją, nigdy nie byłem u nich w domu, ale wiem, że są błogosławieni.
I've never been to their home or anything, but I know that they are blessed people. And so we just happened to have, I sent my television crew, and they filmed them, and we have a testimony of them about how that they trusted God, and through partnership, through giving and believing God, that these people are now very prosperous, and they're touching lots of people's lives and making a difference.
Wysłałem do nich moją ekipę telewizyjną, która ich sfilmowała i mamy świadectwo o tym, jak zaufali Bogu i poprzez partnerstwo, poprzez dawanie i wierzenie Bogu. Ci ludzie są teraz bardzo zamożni i dotykają życia wielu ludzi i czynią różnicę.
And not only in this life are they blessed, but someday in eternity, they are gonna have hundreds of thousands, maybe millions of people come by their mansion to thank them for taking the money and the prosperity that they've got and investing it in the kingdom.
I nie tylko w tym życiu są błogosławieni, ale pewnego dnia w wieczności setki tysięcy, może miliony ludzi przyjdą do ich rezydencji, aby podziękować im za wzięcie pieniędzy i dobrobytu, który mają, i zainwestowanie go w królestwo.
I tell you, these are, these are just great folks.
Mówię ci, to wspaniali ludzie.
I really love them. So watch this testimony of Rick and Mitzi Pudlow to illustrate the things that we've been talking about, the power of partnership.
Naprawdę ich kocham. Obejrzyj więc świadectwo Ricka i Mitzi Pudlo, które ilustruje to, o czym mówiliśmy na temat mocy partnerstwa. <clears throat>
How do two young pot-smoking hippies go from wandering American backroads to a place of financial success and abundance?
Jak dwoje młodych, palących marihuanę hipisów przeszło z włóczenia się po amerykańskich bocznych drogach do miejsca finansowego sukcesu i obfitości?
Only by making the right moves.
Tylko dzięki stawianiu właściwych kroków.
This is the Rick and Mitzi Pudlow story.
Oto historia Ricka i Mitzi Pudlo.
We started uh, doing drugs together and stayed stoned pretty much for about two years.
Zaczęliśmy razem brać narkotyki i chodziliśmy naćpani przez blisko dwa lata.
In this hippie stage that we were in, we lived together.
W tej fazie życia, bycia hipisami mieszkaliśmy ze sobą, więc pewnego dnia pamiętam, jak siedzieliśmy w restauracji serwującej pieczeń wołową.
And so uh, one, one day, uh, I can remember we were sitting in a, in a roast beef restaurant, and it was a Tuesday, and she gave me an ultimatum.
Był wtorek, a ona postawiła przede mną ultimatum.
She said, uh, are you gonna marry me or what?
Powiedziała: ożenisz się ze mną czy nie?
So uh, I said, look, if I get a job this week, we'll get married.
Odpowiedziałem: jeśli znajdę pracę w tym tygodniu, pobierzemy się.
Well, I got a job the next day, and uh, so Friday we drove to Tennessee to get married, and we went to the judge, went to the courthouse to get married.
Cóż, kolejnego dnia dostałem pracę, więc w piątek pojechaliśmy do Tennessee wziąć ślub. Poszliśmy do urzędu, żeby wziąć ślub, a sędzia spojrzał na nas i powiedział:
And he looked at us and he said, you know what? <laughs> He said, if you put Jesus in the center of your marriage, you'll never have any problems.
wiecie co? Jeśli postawicie Jezusa w centrum waszego małżeństwa, nigdy nie będziecie mieć żadnych problemów.
And I, I never forgot that.
Nigdy tego nie zapomniałem.
I kept seeking God. As a Baptist girl, I knew that I was far from what God had for me.
Ciągle szukałam Boga. Jako baptystka wiedziałam, że byłam daleko od tego, co Bóg dla mnie miał.
I kept encouraging Rick to go to church, and, and he desired to live a godly life.
Nieustannie zachęcałam Ricka do chodzenia do kościoła, a on zapragnął żyć Bożym życiem.
Every night he'd smoke a joint and read his Bible.
Każdego wieczora wypalał jointa i czytał Biblię.
So he was doing the best he could with what he knew.
Robił, co mógł w tym, co miał.
It got to the point where I knew I had to get saved.
Doszedłem do miejsca, w którym wiedziałem, że muszę zostać zbawiony, że potrzebuję Boga w swoim życiu, ponieważ narkotyki miały na mnie wpływ.
I needed God in my life because, uh, drugs were having an effect on me. All my friends were druggies. And I knew that if I didn't get God in my life, I was either gonna end up dead or in jail.
Wszyscy moi przyjaciele byli narkomanami. Wiedziałem, że jeśli nie będę miał Boga w swoim życiu, skończę martwy albo w więzieniu.
I got up one night, it was about three o'clock in the morning, and, uh, I went out in my garden, and we lived out in the country and had a garden.
Pewnej nocy obudziłem się około trzeciej nad ranem i wyszedłem do ogrodu.
And, uh,
Mieszkaliśmy na wsi, mieliśmy ogród.
I just fell on my knees in the dirt, and I didn't, uh, I didn't make any confession of faith.
Upadłem na kolana, na ziemię. Nie zrobiłem żadnego wyznania wiary. Nie poprosiłem o przebaczenie grzechów.
I, uh, I didn't ask forgiveness for my sins.
Moje serce po prostu zawołało do Boga
It was just like my heart, it's like my heart called out to God, and, uh, he touched me.
i On mnie dotknął.
And, uh, I raised my head and I looked up to heaven, and it was like the stars and the moon were a witness to what happened.
Podniosłem głowę, spojrzałem w niebo, a gwiazdy i księżyc byli świadkami tego, co się stało. Wstałem z ziemi i byłem zmienionym człowiekiem.
And I got up out of the dirt, and I was a changed person. I mean, I was radically saved.
Zostałem radykalnie zbawiony i wiedziałem, że Bóg jest w moim życiu.
And I knew that God was in my life.
And he was remarkably and amazingly changed.
Został niezwykle i niesamowicie zmieniony.
It was a huge transformation.
To była ogromna przemiana.
And so we knew we had to get out of Kentucky because our friends were all druggies, and it was just a bad situation all the way around.
Wiedzieliśmy, że musimy opuścić Kentucky, ponieważ wszyscy nasi przyjaciele byli narkomanami i była to zła sytuacja.
We were gonna, uh, leave Kentucky, and we were gonna move to Oregon.
Zamierzaliśmy wyjechać z Kentucky i przeprowadzić się do Oregonu.
We figured Oregon was as far away as we could get <laughs> in the continental United States.
Doszliśmy do wniosku, że Oregon to najdalsze możliwe miejsce w kontynentalnych Stanach, więc zamierzaliśmy pojechać do Oregonu.
So we were gonna go to Oregon. So we had a yard sale, and we sold everything we had, and, uh, I think everything we had brought, uh, seven or eight hundred dollars.
Sprzedaliśmy wszystko, co mieliśmy i wszystko, co nam zostało, to siedemset albo osiemset dolarów.
And off we went.
I pojechaliśmy.
We packed our little Volkswagen and our Schnauzer and headed out.
Zapakowaliśmy naszego małego Volkswagena, naszego sznaucera i ruszyliśmy w drogę.
We went up to Iowa, across Montana.
Pojechaliśmy do Iowa, przejechaliśmy Montanę.
Everywhere we went, we were looking to see if we could, if we could find, uh, find work, if we could live there.
Wszędzie, dokąd się udaliśmy, szukaliśmy pracy, miejsca do zamieszkania.
And, um, so We got to Oregon. It took us about, uh, uh, five days, uh, to get to Oregon.
Dojechaliśmy do Oregonu. Zajęło nam to około pięć dni, żeby tam dotrzeć.
We got to Oregon and, uh, almost got divorced in Oregon.
Dotarliśmy do Oregonu i prawie się tam rozwiedliśmy.
I mean, we had a tremendous fight.
Okropnie się pokłóciliśmy.
The weather was bad. It was rainy. It was cold.
Pogoda była zła, padało, było zimno.
And, and, and finally we reconciled and, uh, we turned south.
W końcu pogodziliśmy się i pojechaliśmy na południe.
And we were on the road about six weeks. We had sleeping bags.
Byliśmy w drodze około sześć tygodni.
We slept on the road most of the time.
Mieliśmy śpiwory, przez większość czasu spaliśmy w drodze.
And when we would scrounge up, uh, a, a few of our pennies, we would get a hotel and we absolutely had to have one to take showers.
Jeśli uzbieraliśmy drobne, wynajmowaliśmy hotel. Oczywiście potrzebowaliśmy go, żeby się umyć.
And long story short, we ended up in Boulder, Colorado.
Skracając, skończyliśmy w Boulder w Colorado.
We got down to about a hundred, hundred twenty, a hundred twenty-five dollars to our name.
Zostało nam sto dwadzieścia pięć dolarów.
Mitzi went and, uh, she was taking a shower, and I got down beside my, my knees on the bed, and I said, Lord, this is it.
Mitzi brała prysznic, a ja uklęknąłem przy łóżku i powiedziałem: Panie, to koniec.
You know, uh, we're running to the end here.
Dotarliśmy do końca.
Well, I picked up a newspaper and, uh, I checked the want ads, and I called about a job in Boulder, Colorado.
Podniosłem gazetę, sprawdziłem ogłoszenia i zadzwoniłem w sprawie pracy w Boulder w Colorado.
And, uh, I went down and interviewed for the job, and I got a job that day paying me more money than I'd ever made in my life.
Poszedłem na rozmowę i tego samego dnia dostałem pracę, w której płacono mi więcej niż w całym moim życiu.
And so this is great. And it was like we were celebrating.
To było wspaniałe.
It was like, now we need a place to live.
Świętowaliśmy i pomyśleliśmy, teraz potrzebujemy miejsca do mieszkania.
Well, anyway, I went into this real estate office, and there was a woman in there. Her name was Eva Brock.
Poszedłem do biura nieruchomości, była tam kobieta, nazywała się Ewa Brooks.
She was seventy-something years old, and she owned the place. And I start telling her the, our story, you know, how we were druggies, we got saved, we sold everything.
Miała ponad siedemdziesiąt lat i była właścicielką biura. Zacząłem opowiadać jej naszą historię o tym, jak byliśmy narkomanami, zostaliśmy zbawieni, wszystko sprzedaliśmy, opuściliśmy Kentucky, przyjechaliśmy tutaj dzisiaj, dostałem pracę.
<laughs> We left Kentucky, we came out here, I got a job today. And, uh, I said, I need a place to live. And she's like, where's your wife? I said, she's in the car. She said, go get her.
Powiedziałem, potrzebujemy miejsca do zamieszkania.
So Mitzi came in, and we're talking to Eva Brock, and, uh, she says, listen, I have a two-story house with a full basement.
Zapytała, gdzie jest twoja żona? W samochodzie. Idź po nią. Mitzi weszła. Rozmawialiśmy z Ewą, a ona mówi, posłuchajcie, mam piętrowy dom z wykończoną piwnicą.
The basement has three bedrooms, a kitchen, a den with a fireplace, uh, and a full utility room.
W piwnicy są trzy sypialnie, kuchnia, pokój z kominkiem i pomieszczenie gospodarcze.
She said, you can stay there until you get your feet on the ground.
Możecie w nim zostać, dopóki nie staniecie na nogi.
So that day, <laughs> I had the best paying job I'd ever had in my life, and we had a free place to, to live.
Tamtego dnia dostałem najlepszą pracę w swoim życiu i darmowe miejsce do mieszkania.
We were there for, I guess, a few months when he started listening to Andrew on the radio.
Byliśmy tam chyba kilka miesięcy, kiedy Rick zaczął słuchać Andrew w radio.
The place that I was working, I had a friend, and we would ride around in a truck, and we would listen to Christian radio all the time.
W pracy miałem kolegę. Jeździliśmy ciężarówką i cały czas słuchaliśmy chrześcijańskiej stacji.
We were riding down the road one day, and, and, uh, we were listening to this preacher on the radio, and he said, uh, he said, you know, God can't do everything.
Pewnego dnia pojechaliśmy w drogę i słuchaliśmy kaznodziei, który powiedział: Bóg nie może zrobić wszystkiego.
I'm like, what? And we looked at each other, and he said, I reached over and I turned up the radio knob, and he said, that's right, God can't do everything.
Pomyślałem, co? Sięgnąłem po gałkę, zgłośniłem radio, a on powiedział: zgadza się, Bóg nie może zrobić wszystkiego, on nie może kłamać.
He can't lie. I'm like, wow, I like this guy.
Pomyślałem, wow, lubię tego gościa.
So I listened to him, and it was Andrew Wommack.
Słuchałem go i okazało się, że to Andrew Wommack.
And, uh, so we're like, hey, I went home and I told Mitzi, I said, let's check this guy out, 'cause I really liked hearing him on the radio.
Wróciłem do domu i powiedziałem Mitzi, sprawdźmy tego gościa, ponieważ naprawdę lubiłem słuchać go w radio.
Rick heard that Andrew was gonna be in town, was gonna be in Denver at Holiday Inn, and he said, let's go.
Rick dowiedział się, że Andrew będzie w Denver w Holiday Inn i powiedział: jedźmy.
So I said, okay, great.
Odpowiedziałam, okej, wspaniale.
And we went, and it was just a wonderful meeting.
Pojechaliśmy.
I, it was like nothing we'd ever really experienced it.
To było wspaniałe spotkanie. Nigdy czegoś takiego nie doświadczyliśmy.
The gifts were in operation and, and prophecies, and we just were like, wow, this guy knows God.
Działały dary, były proroctwa. Myśleliśmy, wow, ten człowiek zna Boga. On rozmawia z Bogiem.
I mean, he talks to God. And And, uh, and these tremendous things happened in his meetings.
Na jego spotkaniach działy się wspaniałe rzeczy.
People were being healed, and we didn't know people got healed, and they were being spirit-filled, and we didn't know what that was, and we were just in awe.
Ludzie byli uzdrawiani, a my nie wiedzieliśmy, że ludzie mogą zostać uzdrowieni, napełnieni Duchem Świętym.
Andrew delivered the message, and at the end he called for people to come up for prayer.
Nie znaliśmy tego, byliśmy po prostu zachwyceni. Andrew wygłosił przesłanie, a na koniec zrobił wezwanie do modlitwy.
He laid hands on me and prayed for me, and uh, the, uh, the presence of God just came all over me, and I was just weeping, and, uh, and I was really ministered to, and I went back to my seat.
Położył na mnie rękę, pomodlił się i ogarnęła mnie Boża obecność. Szlochałem, naprawdę mi usłużyło i wróciłem na swoje miejsce.
And the guy sat behind us asked Rick if he had the baptism of the Holy Spirit, and Rick said, I don't even know what it is.
Człowiek siedzący za nami zapytał Ricka, czy został ochrzczony w Duchu Świętym, a Rick odpowiedział, że nawet nie wie, co to.
I said, if God wants me to have the baptism of the Holy Ghost, I, that's what I want, because I want whatever God, whatever God has for me is what I want.
Powiedziałem, jeśli Bóg chce, żebym przyjął chrzest w Duchu Świętym, to chcę tego, ponieważ chcę wszystkiego, co Bóg dla mnie ma.
And so he prayed for me, and I received the baptism of the Holy Ghost.
Więc pomodlił się o mnie i przyjąłem chrzest w Duchu Świętym.
And that was really the power we needed to live for God.
To była moc, której potrzebowaliśmy, aby żyć dla Boga.
And I was baptized in the Holy Spirit a week later, and, uh, that began our journey, and we were just getting all the free tapes we could from Andrew at the time 'cause we had very limited funds.
Ja zostałam ochrzczona w Duchu Świętym tydzień później i to rozpoczęło naszą podróż. Braliśmy od Andrew wszystkie darmowe gazety, które dawał, ponieważ mieliśmy wtedy bardzo ograniczone fundusze.
And those tapes were such a blessing. I can't tell you how that they fed us, they encouraged us, they helped us to be the people we are today.
Te kasety były niesamowitym błogosławieństwem. Nie potrafię powiedzieć, jak bardzo nas karmiły, zachęcały, pomagały nam stać się ludźmi, którymi jesteśmy dzisiaj.
But once we got the baptism, I mean, it was like uh, we just we just became alive.
Kiedy zostaliśmy ochrzczeni, było tak, jakbyśmy ożyli.
It was, we began understanding the unlimited possibilities of, uh, of having the Holy Ghost and the power of the Holy Ghost in our lives.
Zaczęliśmy rozumieć nieograniczone możliwości płynące z posiadania Ducha Świętego i Jego mocy w naszym życiu.
I'd come home from work and Mitzi said, I listened to this today and it really blessed me, and I sent them money.
Wracam do domu z pracy, a Mitzi mówi, słuchałam dzisiaj takiego nauczania, naprawdę mnie pobłogosławiło i wysłałam im pieniądze.
And she would send, she would send every, whoever came on the radio every day, it was like she was sending money uh, left and right.
Ktokolwiek był w radio każdego dnia, wysyłała pieniądze na lewo i prawo.
And, uh, the Lord told Rick and I simultaneously to move to, uh, Chattanooga, Tennessee.
Pan powiedział Rickowi i mnie jednocześnie, abyśmy przeprowadzili się do Chattanooga w Tennessee.
We did. Off we went.
Zrobiliśmy to.
We really stepped out in faith at that point in time.
Wyruszyliśmy w drogę i w tamtym czasie naprawdę zrobiliśmy krok wiary.
And, and I think that, um, Rick couldn't get a job, and I was working as a photo- at a photography studio there in Chattanooga, and it just, you know, the finances weren't coming through.
Wydaje mi się, że Rick nie mógł dostać pracy. Ja pracowałam w studiu fotograficznym w Chattanooga. Finanse nie przychodziły. Zaszłam w ciążę, więc oczekiwaliśmy na nasze pierwsze dziecko.
I got pregnant, so we're expecting our first baby.
W końcu pomyśleliśmy, chodźmy do biblioteki.
Finally, we just thought, hey, let's go to the library.
Nie mieliśmy wtedy internetu, nie mogliśmy sobie czegoś po prostu wygooglować.
You know, we didn't have internet back then. We couldn't just Google things. And, and look through the newspapers and see, you know, what the want ads were looking like.
I przejrzymy gazety, sprawdźmy ogłoszenia o pracę. Tennessee, jak większość kraju, przeżywało wtedy recesję, poza Houston w Teksasie.
Tennessee was kind of, well, most of the country was in a bit of a recession then, except for Houston, Texas.
Ogłoszenia o pracy wyglądały jak książka telefoniczna.
And the want ads were just like phone book.
To było szaleństwo.
I mean, it was just crazy.
Pomyśleliśmy, jeśli nie dostaniemy pracy w Houston, to w ogóle jej nie znajdziemy.
And we thought, man, if we can't get jobs in Houston, we can't get jobs.
Pojechaliśmy do Houston.
Well, we drive to Houston.
Wszystko, co mieliśmy w naszym Volkswagenie, mieliśmy dwieście pięćdziesiąt dolarów.
Everything we have is in our Volkswagen. Uh, we have two hundred fifty dollars to our name, and we got there on Monday, um, Sunday night.
Dojechaliśmy w niedzielę wieczorem. W poniedziałek rano kupiłem gazetę i zadzwoniłem w sprawie pracy na lotnisku w Houston.
I pick up a newspaper on Monday, and I call about a job at the Houston airport, and I interviewed on Tuesday.
We wtorek miałem rozmowę.
And he got the job, which was amazing, in an industry we've never even heard of, and international freight forwarding.
Dostał pracę, co było niesamowite, w branży, o której nigdy nawet nie słyszeliśmy, w międzynarodowym transporcie towarów.
We still had very limited funds, and so uh, rather than uh, spend all of our money staying in a hotel,
Nasze fundusze nadal były mocno ograniczone, więc zamiast wydać całe nasze pieniądze na spanie w hotelu, spaliśmy w naszym Volkswagenie, co było dosyć trudne.
So we were sleeping in our Volkswagen, and it was pretty rough, pregnant in a Volkswagen, but God, <laughs> we knew he would come through.
W ciąży w Volkswagenie, ale był Bóg. Wiedzieliśmy, że On przyjdzie, że mógł to zrobić, nie martwiliśmy się tym.
He was well able, and we just didn't worry about it.
and I went back to work the next morning, and, uh, my boss said, well, Rick, where are you living?
Kolejnego ranka poszedłem do pracy, a mój szef zapytał: Rick, gdzie mieszkasz?
I said, I'm not living anywhere. I don't have enough money, uh, to, uh, get an apartment yet.
Nigdzie. Nie mam jeszcze wystarczająco pieniędzy, żeby wynająć mieszkanie.
And I didn't, I wasn't gonna get paid for two weeks.
Pensja miała przyjść dopiero za dwa tygodnie.
And my boss, he gave me money, enough money for a security deposit for an apartment and the first month's rent.
Mój szef dał mi tyle pieniędzy, że wystarczyło na kaucję i czynsz za pierwszy miesiąc.
We were there for about a year, and our daughter was born.
Mieszkaliśmy tam przez blisko rok.
And then we moved to a small little home and where our son was born, and Rick continued to work for this freight forwarding company and learn the business.
Urodziła się nasza córka, a potem przeprowadziliśmy się do małego domu i urodził się nasz syn, a Rick dalej pracował dla tej firmy zajmującej się transportem towarów.
And I hadn't been working there very long, but a couple of months, and I, ha- I handled a shipment with a guy who'd been there, uh, about as long as I had, and we it was a shipment to Australia, and we made really good money off of it.
Nie pracowałem tam bardzo długo, kilka miesięcy, kiedy zająłem się transportem towaru razem z człowiekiem, który pracował tam podobnie długo jak ja. Był to transport do Australii.
I mean, we made, I think it was like seven or eight thousand dollars off this shipment.
Zarobiliśmy na tym naprawdę dobre pieniądze, jakieś siedem lub osiem tysięcy.
And I'm like, this is the business. This, this, I like this business.
Pomyślałem, to jest branża, lubię ją, panie.
I want, Lord, I want, I want my own freight forwarding business.
Chcę mieć własną firmę zajmującą się transportem towarów.
And then, um, you know, he, he got another job opportunity with a, a company that was a Halliburton company that, that was fan systems.
Potem dostał ofertę pracy w firmie Halliburton zajmującej się systemami wentylacyjnymi. Tak nauczył się jeszcze więcej o branży. Ta konkretna firma obsługiwała pola naftowe i zajmowała się
And so he learned even more about the industry.
And this particular company was an oil field service company, and they, uh, did well completions.
wykończeniem szybów. Ja odpowiadałem za materiały i zostałem przeszkolony w transporcie materiałów wybuchowych.
My job was, uh, materials, and I was, uh, I got, uh, educated in, uh, moving explosives.
Nadal chciałem mieć własną firmę zajmującą się transportem towarów.
I still wanted my own freight forwarding company.
Pracowałem w tej firmie około trzech lat, kiedy przyszedł na mnie pokój i wiedziałem, że nadszedł czas na założenie firmy transportującej towary, którą chciałem mieć.
Finally, after I'd been at this, uh, oil field service company for about three, three years, uh, this peace came over me, and I knew that the time was right to start, uh, of the freight forwarding company I wanted to have. I told my boss what I was gonna do, and he said, well, come on, let's go to corporate headquarters and we'll tell the president of the division.
Powiedziałem swojemu szefowi, co zamierzam zrobić, a on powiedział: chodźmy do głównej siedziby firmy i opowiedzmy o tej wizji dyrektorowi.
And so I went into the president of the division of this Halliburton division, and I told him, I said, look, I, I enjoy the Halliburton company.
Poszedłem do dyrektora firmy i powiedziałem mu: lubię firmę Halliburton, lubię ludzi, lubię swoją pracę, lubię to, co robię i chcę mieć swoją firmę transportującą towary.
I enjoy the people. I like my job. I like what I'm doing. I want to have my own freight forwarding company, and if I don't do this, I'll just get old and wonder if I ever could have made it.
Jeśli tego nie zrobię, zestarzeję się, zastanawiając się, czy kiedykolwiek by mi się to udało.
And the guy looked at me and he said, he said, Rick, I, I know exactly what you're talking about.
Facet spojrzał na mnie i powiedział: Rick, dokładnie wiem, o czym mówisz.
He said, I'll tell you what, we'll support you, and if, and if it doesn't work out, you can come back and have your job back.
Powiem ci coś, wesprzemy cię, a jeśli ci się nie uda, możesz wrócić i odzyskasz swoją pracę.
So I left his office with my first account <laughs> and a safety net that, uh, he said if it didn't work out, I could come in and have my uh, job back.
I tak opuściłem jego gabinet ze swoim pierwszym klientem i wsparciem. Powiedział, że jeśli mi się nie uda, mogę odzyskać swoją posadę.
And so he asked me what I thought about it.
Zapytał mnie, co o tym myślę, a ja powiedziałam: myślę, że to wspaniałe.
And I said, I think it's great. I think God's well able.
Bóg może to uczynić.
And, you know, we got green lights all the way around.
Dostaliśmy zielone światło z każdej strony.
We left that last paycheck not knowing where the next paycheck was coming from.
Zostawiliśmy ostatnią wypłatę, nie wiedząc, skąd przyjdzie kolejna, i zaczęliśmy.
And, uh, you know, we started.
You know, the first day in business, my chair didn't have a back on it.
Pierwszy dzień pracy mój fotel nie miał oparcia.
Everything was disorganized. I had no organization.
Wszędzie był bałagan, nie miałem żadnej struktury.
I had a client, but I had no money. But and, uh, it was just, you know, the, the devil started working on my head.
Miałem klienta, ale nie miałem pieniędzy. Diabeł zaczął dobierać mi się do głowy.
And I went home that night, and, uh, and I just walked.
Tego wieczoru wróciłem do domu i nie mogłem spać.
I couldn't sleep. I was just walking the floor, and I had these visions of, uh, my kids standing on the road with little high plates, you know, beating them with a spoon, say, Daddy, we're hungry, we're starving, and, and all this stuff.
Chodziłem po domu i wyobrażałem sobie, jak moje dzieci stoją przy drodze z talerzykami w ręku, biją w nie łyżeczkami i mówią: tatusiu, jesteśmy głodni, umieramy z głodu. Bóg mnie zatrzymał i powiedział: dałem ci tę firmę jako błogosławieństwo, a nie przekleństwo.
And God stopped me, and he said, I gave you this business as a blessing, not a curse. And ever After that, I've, I've, uh, my philosophy is work hard and trust God.
Od tamtej pory moja filozofia brzmi: ciężko pracuj, ufaj Bogu.
And, uh, I put the effort into the business, and I trust God to, uh, to help me and, uh, and to, and to make it work.
Włożyłem wysiłek w tą firmę i ufam Bogu, że mi pomoże i sprawi, że to będzie działać.
Uh, we started very small beginnings.
Nasze początki były bardzo małe.
I'd answer the phone when Rick had to do anything in the warehouse, and I had a baby on one leg and baby on a hip, and I'd be like, good morning, Pro Cargo.
Odbierałam telefony, kiedy Rick musiał być w magazynie. Jedno dziecko trzymałam na kolanie, drugie na biodrze i mówiłam: dzień dobry, tu firma ProCargo, a on przekierowywał rozmowy do domu.
<laughs> And he'd transfer the calls over to the house.
To była prowizorka.
So, uh, it was kind of a makeshift operation.
The business started growing.
Biznes zaczął się rozrastać.
I had, uh, this Halliburton division as my first client, and it grew, uh, very rapidly.
Firma Halliburton była moim pierwszym klientem i bardzo szybko się rozwijaliśmy.
Uh, we have an office in Houston, we have an office in New York, we have an office in Dubai, we have an office in Toronto, and then, uh, we've started a wholesale company that also has an office in Houston, and it has an office in, in Toronto.
Mamy biuro w Houston, Nowym Jorku, w Dubaju, w Toronto. Założyliśmy firmę zajmującą się sprzedażą hurtową, która również ma biuro w Houston i w Toronto.
Like I said, my business philosophy is, is to work hard and trust God.
Jak powiedziałem, moja biznesowa filozofia brzmi: ciężko pracuj i ufaj Bogu.
And, uh, we actually, as believers who are in the business world, have an unfair advantage over companies who just work in the natural, because, uh, Mitzi laughs at me, but I tell her, I said, I have found the key to success in life.
My, jako wierzący w świecie biznesu, mamy niesprawiedliwą przewagę nad firmami, które poruszają się w tym, co naturalne. Mitzi się ze mnie śmieje, ale powiedziałem jej, odkryłem klucz do sukcesu w życiu.
The, the key to, uh, to success is life, to success in life is always make the right decision.
Kluczem do sukcesu w życiu jest ciągłe podejmowanie właściwych decyzji.
And then they go, oh yeah, well, always make the right decision.
Mówi, tak, ciągle podejmuj właściwe decyzje.
Yeah, sure. But you know something?
Jasne, oczywiście.
If we have the mind of Christ, which the Bible says we do, and if we have the wisdom of God, which the Bible says we do, then why couldn't we, if we inquire of the Lord, why can't we make those right decisions?
Ale wiesz co? Jeśli mamy umysł Chrystusa, o którym Biblia mówi, że go mamy, jeśli mamy Bożą mądrość, o której Biblia mówi, że ją mamy, to dlaczego, jeśli pytamy Pana, mielibyśmy nie móc podejmować tych dobrych decyzji?
And I think it's the time that we go wrong in business, the wrong when we go wrong in our lives is when we fail to inquire of the Lord.
Uważam, że kiedy mylimy się w biznesie, kiedy mylimy się w życiu, jest tak dlatego, że zawiedliśmy w pytaniu się Pana.
And, uh, I can say that the, that the successes that we've enjoyed in business are because when I've inquired of the Lord, or we've inquired jointly of the Lord, and He's directed us and shown us the way to go.
Mogę powiedzieć, że sukcesy, którymi cieszymy się w biznesie, mają miejsce, ponieważ kiedy pytałem Pana, kiedy razem pytaliśmy Pana, On nami kierował i pokazywał nam drogę, którą mamy iść, ponieważ często jest tak, że coś wygląda jak właściwa rzecz do zrobienia, ale nie ma właściwego rezultatu.
Because a lot of times there's a way it looks like the right thing to do, but it doesn't have a good outcome. And, uh, but God's way always has a good outcome, and it's always a win-win.
Jednak Boży sposób zawsze ma dobry rezultat i zawsze przynosi wygraną.
You know, I thank God that Andrew was in our life at the time he was, and, and that he's still preaching the same message today that he was then.
Wydaje mi się, że Andrew pojawił się w naszym życiu w takim, a nie innym czasie i nadal głosi to samo przesłanie, które głosił wtedy.
He never gets off track.
Nigdy nie schodzi z drogi, stawia swoje kroki jeden za drugim, trzyma swój wzrok na Panu, trwa i jest wierny w tym, co Pan daje mu do wykonania.
He puts one foot in front of the other and keeps his eyes on the Lord and stays steadfast and faithful to the things that God gives him to do. And you can trust that it's a, a ministry that's always gonna be, even at end times, producing a harvest.
I możesz mieć pewność, że ta służba zawsze, nawet w czasach ostatecznych, będzie wydawała plon.
You know what? When we first got, uh, on fire for God, it was like we gave to everything.
Kiedy pierwszy raz zapaliliśmy się dla Pana, dawaliśmy wszędzie.
We Nancy would give to every minister and whatever we saw, whatever, and we and we would just give.
Mitzi dawała każdemu usługującemu, cokolwiek obejrzeliśmy, po prostu dawaliśmy.
And then it was like when we got into, settled into church, we were taught about tithes and offerings, and we began to restrict ourselves to the ten percent.
Kiedy zadomowiliśmy się w kościele, nauczono nas o dziesięcinie i o ofiarach i zaczęliśmy ograniczać się do dziesięciu procent.
And then the question was, is it ten percent on the gross?
Potem rodziło się pytanie, czy to dziesięć procent z dochodu brutto czy netto, z dochodu brutto, no dobrze, w porządku i okazuje się, że się do tego przystosowujesz.
Is it ten percent on the net? And it was just like, well, okay, it's on the gross. Okay, fine. And so, you know, you start fine-tuning it. And now it's like, uh, that's, we've pushed that aside, and we actually set goals of, for ourselves to give in excess of what we've done before.
Teraz odstawiliśmy to na bok i ustanowiliśmy sobie cel, aby dawać więcej niż wcześniej. Modlimy się i pytamy Boga o Jego kierunek, gdzie On chce, abyśmy dali.
And then we pray and we ask God on where to direct it or what He would have us give.
And we just kept giving and giving. We never, ever questioned, you know, shouldn't we give?
Dajemy i dajemy. Nigdy nie kwestionowaliśmy tego, czy powinniśmy dawać, ponieważ im więcej daliśmy, tym bardziej Bóg nas błogosławił i ekscytowało nas bycie dawcami.
Because the more we gave, the more God blessed us. And we were thrilled to be givers. I really think that we had a gift of giving on our lives, even though we didn't know it at the time.
Naprawdę uważam, że mieliśmy dar dawania, chociaż w tamtym czasie tego nie wiedzieliśmy.
But we understood early on through Andrew's teaching and others that it was God's money, and whatever came your way, that we were just to be good stewards of that money.
Jednak wcześnie zrozumieliśmy przez nauczania Andrew i innych, że pieniądze należą do Boga i wszystko, co do nas przychodzi, mamy tym po prostu dobrze zarządzać.
So we always let the money just flow from us to wherever God directed.
Więc zawsze pozwalaliśmy, aby pieniądze przepływały przez nas w kierunku, który wskazywał Bóg.
And the more we uh, wrote checks and blessed ministries and, and different organizations and people, the more God filled up, uh, you know, our bank account.
I im więcej czeków wypisaliśmy i im więcej błogosławiliśmy służb różnych organizacji i ludzi, tym bardziej Bóg zapełniał nasze konto bankowe. I to nadal się dzieje.
So it was just an ongoing thing. I want everybody to know you cannot outgive God.
Chcę, aby wszyscy wiedzieli, że nie prześcigniecie Boga w dawaniu.
He is Jehovah Jireh, our provider.
On jest Jehowa Jireh, nasz zaopatrzyciel.
If you give it all away tomorrow and you know it's God, He'll make sure that you have more than enough the following days.
Jeśli jutro rozdasz wszystko, a wiesz, że było to z Boga, On upewni się, abyś miał więcej niż potrzeba w kolejnych dniach.
And in strange ways, may not be ways that you may think, but uh, it's fun giving.
Może to zrobić w dziwny sposób, może to nie być sposób, o którym myślałeś, ale to dawanie, które przynosi radość.
It's not a burden, it's a joy, it's a pleasure.
To nie jest ciężar, to radość, przyjemność.
And I would challenge everybody out there listening to give beyond what you think you can.
I rzucę wyzwanie każdemu, kto słucha, aby dawał więcej niż myśli, że może, ponieważ Bóg mówi: przetestuj mnie, sprawdź mnie i zobacz, czy nie otworzę okien i nie wyleję błogosławieństwa.
Because if you, if you, God says, test me now, try me now and see if, if you, I don't have a blessing for you, or I will open up the windows and pour out a blessing. And he's so, he's so, so, so will.
I On to zrobi.
The secret to success for Rick and Mitzi began with accepting Jesus as their Lord and Savior, but it also included turning to Him for guidance every day.
Sekret do sukcesu dla Ricka i Mitzi zaczął się od przyjęcia Jezusa jako Pana i Zbawiciela, ale zawierał również zwracanie się do Niego z prośbą o prowadzenie każdego dnia.
As Rick said, work hard and trust God.
Jak powiedział Rick, ciężko pracuj i ufaj Bogu.
It's only through a trusting and true relationship with our Heavenly Father that anyone can be assured of making all the right moves.
Tylko przez ufanie i prawdziwą relację z naszym niebieskim Ojcem każdy może mieć pewność, że będzie podejmował tylko właściwe kroki.
To me, I mean, to partner with Andrew Wommack Ministries is just getting these truths out there.
Dla mnie bycie partnerem Andrew Wommack Ministries to rozpowszechnianie tych prawd.
You want to put your money and your resources and your effort where other people of like mind want to put theirs.
Chcesz wkładać swoje pieniądze, zasoby i wysiłki tam, gdzie ludzie o podobnym myśleniu chcą wkładać swoje.
If it can change other people's lives like it's changed my life, then I would be just selfish to not give back into and to share this to the rest of the world.
Jeśli to może zmienić życie innych ludzi, tak jak zmieniło moje, byłbym samolubny, gdybym nie dawał i nie dzielił się tym z resztą świata.
Jamie and I are here just to thank you so much for being partners with us.
Jamie i ja chcemy wam bardzo podziękować za to, że jesteście naszymi partnerami.
I tell you, we are reaching around the world.
Mówię wam, docieramy do całego świata, a pamiętam, kiedy byliśmy tylko Jamie i ja.
I remember when Jamie and I were it. I would run the sound while she was doing praise and worship, and then she'd come back and run the sound while I was preaching.
Odpowiadałem za dźwięk, kiedy ona prowadziła uwielbienie, a potem ona zajmowała się dźwiękiem, kiedy ja głosiłem.
We did it all ourselves. Now we have so many people helping us, and it couldn't happen without you.
Wszystko robiliśmy sami, a teraz mamy bardzo wielu ludzi, którzy nam pomagają i nie wydarzyłoby się to bez was.
It's very true. We're very thankful for our partners and what they're doing, and you're going around the world too, and everything that this ministry does.
To szczera prawda. Jesteśmy bardzo wdzięczni za naszych partnerów i za to, co robią. Idziecie z nami na cały świat we wszystkim, co robi ta służba.
Amen. So we just wanted to say a special thank you, and, uh, we love you, and every good thing that is happening through this ministry, you're gonna share in every one of those rewards.
Amen. Dziękujemy wam i kochamy was. Całe dobro, które dzieje się przez tę służbę, będziecie mieć udział w każdej z tych nagród.
So God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.
Thank you for being a partner with us.
Dziękujemy, że jesteście naszymi partnerami.